Cześć, witajcie w krótkim odcinku Black Ops Zombies. Może nie krótkim, ale będzie fajnie. Więc dzisiaj tak urządzam sobie maraton gier, tak jakby, bo dzisiaj w ogóle nie mam szkoły. Także postanowiłem grać teraz w grę cały dzień. Wiem, wiem, szalony jestem. Kurde, no Jezu! A teraz tak na serio. Jak wam się podoba nowe intro? Później tam będą więcej. Jestem koksem i kupuję broń w pierwszym levelu. Tylko tak koksem. Dobra, chodźcie. Zombiaczki. No. Zombiacz. Dolphin dive. Dolphin style. On the sun here. Gdzie jeszcze są? Ale za bardzo nie widzę, bo mam światło, tak mi wpada na monitor. Jest, już jest sukces. Zanim coś tam zrobimy. Kurde, to chciałbym wam powiedzieć, że nie jestem taki dobry w te gry. Tak szczerze, to jestem bardzo zły. Ale może coś spróbujemy zrobić. Black Opsa dwójki nie mogę znaleźć, dlatego nie ma zombie z tego. Wow. Już nie mam ammo? Jeszcze dalej żyję, skurwie. Pum. O, coś mi ktoś pisze na Facebooku. Nie wiem, czy to się da słyszeć. Punktów nie mam tak dużo jak na pierwszy level, bo kupiłem sobie broń. Trzeci, no. Oczywiście online jest trochę trudniej z tymi punktami. A za to pracuje się w czwórkę. Następny poziom, otwieramy drzwi.
Hipfire z tego pistoletu jest nawet przyzwoity. LOL. No chodź.
Sweet!
Nie wiem, gdzie oni jeszcze są.
Die, you undead flesh sores!
Dobra. Otwieramy. Mam nadzieję, że tutaj będzie box. Nie ma. Tutaj pokaż się, nie ma. No, co coś poradzi.
No more nice guy, bone jaws.
Nie wiem, ja chyba przetrwam może do... Aaaa!
K to the I to the A, zombie!
No nie, nie dużo. Nie widzę też zresztą. No widzę, ale słabo. Wiecie, jak to jest, jak mi się światło odbija od monitora. Czy tam, jak wam się światło odbija od monitora. Czekaj, podgłośnię sobie trochę audio, ponieważ słabo słychać, skąd przychodzą.
Kicking ass and getting paid. Two of my favorite things. Not a chance in hell, you maggot addict!
Insta kill.
Motherless flesh addict! Die, die! Man up, zombies, it's time to die! I'm gonna do a jig on your insides, freak bag! Ammunition on the house!
Reaper.
That'll keep 'em out for a few.
Mam.
Ain't gonna know what hit 'em.
Dobra. Ta pukawka może coś zdoła. Na razie shotguna będę używał. O, Forever Alone. Siema. Jak tam? Bum bum. No goń za mną, goń, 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 goń. No, też kocham, chodź. <laughs> Przytulmy się, no chodź. Boom headshot, bitch! Dobra. Nie wiem, czy teraz pieski będą. Jak będą, to ja mam taką fajną strategię. Ja mam FPS-ów więcej niż na Minecrafcie. Co to jest? No tutaj mam 60 FPS-ów. Płynne 60 klatek. Lol. Nie wiem. Wow, rape train. Boom.
Hey, zombie, what time you got there? Oh, sorry. You have no chance, bone monkey.
Poń się, kabum.
Kaboom!
Kabum, bitch. Ale ja nie robię, czasami mam takie 60 FPS-ów. Teraz to 40, 40, 30, tak? Ale przedtem to 60 klatek. Szósty poziom. Nie wiem, na siódmy tutaj otworzymy. A piąty dalej. Psy, psy, nie, szósty.
Oh, great. This again.
Oki, ja wam pokażę, jaką mam strategię.
And you thought I wouldn't fight.
Nie wiem, czy ja chyba zginę tutaj, bo to nie jest takie proste w jedynkę, bo w dwójkę jest łatwe. Ktoś przeładowuje, to się osłania. A nie wiem, jak jest w pojedynkę, bo tak w solo nie gram dużo. Dzisiaj taki se pogramy. Wiem, kampię, ale co się poradzi, jak chcę. Nie wiem, do jakiego poziomu dojdę, Maksamo. Aha! Jaki ze mnie koks?
Woo! More shit to kill with!
Yo. Okej. Tutaj będziemy chodzić. Co to jest? Mulkick. Lubię tą mapkę. Dość bardzo. Bo jest zajebista. Nie wiem, do jakiej rundy jak dojdę. Ale. Jak dojdę do przyzwoitej, to to wygram. No, że... Bo ja mówiłem, że jak... Dla mnie to jest, kurde, rekord, żeby dojść do 11 solo, tak?
Time to do the death dance, baby!
O Jezu, Jezu, Jezu.
Die, you undead flesh addict!
Nie!
I'd hope you.
Nie no! Kurczę, no 7 rund. Jakie skupienie. To jest zrąbanie światło. No ale tak, to chyba dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Życzę miłego dnia. No i narka. Obiecuję, że z tego będzie więcej, jak się polepszę. Narka.